Dzień dobry Państwu. Tematem tego filmu jest przygotowanie do egzaminów zawodowych adwokackiego i radcowskiego. Jak przygotować się do nich skutecznie, aby uzyskać ocenę pozytywną na tym egzaminie. Ja nazywam się Wojciech Bednarczyk, jestem radcą prawnym. Sam egzamin radcowski zdawałem w dwa tysiące siedemnastym roku i przyznam, że od tego czasu jego forma się tak naprawdę nie zmieniła. Chciałbym się z Państwem podzielić swoim osobistym doświadczeniem, a także e, doświadczeniem z mojej wieloletniej pracy z osobami, które przygotowywałem do tego egzaminu na indywidualnych korepetycjach, a także podczas kursów, e, które prowadzę w wydawnictwie Ius Vitae. Zapraszam Was do obejrzenia tego nagrania. Na początek powiem kilka słów o samym egzaminie. Nie każdy może do niego przystąpić. Najliczniejszą grupą, e, która przystępuje do tego egzaminu, są oczywiście aplikanci. Jednak ukończenie aplikacji radcowskiej czy adwokackiej nie jest tutaj koniecznym warunkiem e, przystąpienia. Do tego egzaminu mogą podejść także doktorzy nauk prawnych i osoby, które mają ukończone studia prawnicze, a także określone w ustawie doświadczenie zawodowe. Chodzi tutaj o wykonywanie przez cztery lata, w ciągu sześciu lat przed samym egzaminem, pracy, która polega na wykonywaniu czynności wymagających wiedzy prawniczej i bezpośrednio związanych ze świadczeniem pomocy prawnej bądź też ze stosowaniem prawa. Chodzi tutaj przede wszystkim o pracę w kancelariach adwokackich, kancelariach radcowskich, urzędach administracji publicznej, sądach jako asystenci sędziów. Ponadto do egzaminu mogą także podejść osoby, które zdały egzamin sędziowski, egzamin prokuratorski, notarialny, komorniczy. Tutaj szczegółowy wykaz wymogów, jakie muszą spełnić osoby, które nie skończyły aplikacji, zawiera ustawa o radcach prawnych, a także ustawa Prawo o adwokaturze. Także odsyłam do tych aktów prawnych wszelkie osoby, które zastanawiają się, czy ich staż zawodowy pozwala na przystąpienie do egzaminu z tak zwanego doświadczenia. Proszę Państwa, planując naukę do egzaminu zawodowego, kluczowy jest zakres tego egzaminu, przedmiot zadań, jakie na tym egzaminie mogą się pojawić. I tutaj mówią o tym przepisy artykuł siedemdziesiąty ósmy d ustawy Prawo o prokuraturze, a także artykuł trzydziesty szósty z indeksem czwartym ustawy o radcach prawnych. Treść tych przepisów jest prawie taka sama, zarówno egzamin adwokacki, jak i radcowski mają taką samą formę. Składają się z pięciu części pisemnych, które są przeprowadzane w ciągu czterech następujących po sobie dni, przeważnie od wtorku do piątku. Jak tutaj stanowią nam przepisy, Pierwsza część egzaminu adwokackiego, oczywiście również a, a, radcowskiego, obejmuje rozwiązanie zadania z zakresu prawa karnego, polegającego na przygotowaniu aktu oskarżenia albo apelacji, a w przypadku uznania, że brak jest podstaw do ich wniesienia, na sporządzeniu opinii prawnej w oparciu o akta lub przedstawiony stan faktyczny opracowany na potrzeby egzaminu. Tyle ustawa mówi nam o pierwszej części, o pierwszej części egzaminu. Także, tak więc pisma, jakie mogą się pojawić na tej pierwszej części egzaminu, to będzie apelacja karna, prywatny lub subsydiarny akt oskarżenia, a także opinia o braku podstaw do wniesienia apelacji lub aktu oskarżenia. Tutaj dopowiem, że czas na rozwiązanie tej części egzaminu to sześć godzin. Biorąc pod uwagę tutaj egzaminy adwokackie, radcowskie od dwa tysiące dziewiątego roku, czyli łącznie już będą to aż trzydzieści cztery egzaminy. Tylko raz, proszę Państwa, pojawiła się opinia do napisania, natomiast w pozostałych przypadkach, czyli trzydzieści trzy razy, na egzaminie należało napisać apelację karną. Ani razu do tej pory zadanie nie polegało na sporządzeniu aktu oskarżenia. Przejdźmy do drugiej, do drugiej części egzaminu. Jak stanowi nam ustawa, druga część egzaminu adwokackiego, również radcowskiego, obejmuje rozwiązanie zadania z zakresu prawa cywilnego lub rodzinnego, polegającego na przygotowaniu pozwu lub wniosku albo apelacji, a w przypadku uznania, że brak jest podstaw do ich wniesienia, na sporządzeniu opinii prawnej w oparciu o akta lub przedstawiony stan faktyczny opracowany na potrzeby egzaminu. Tutaj, proszę Państwa, również czas wynosi sześć godzin. Jak, jak wcześniej przeczytałem, możliwe pisma to będzie apelacja w postępowaniu cywilnym, pozew, wniosek w nieprocesie, a także opinia. Tutaj analizując egzamin od dwa tysiące dziewiątego roku, tylko raz pojawił się pozew i to dosyć dawno, bo już w dwa tysiące dziewiątym roku. W pozostałych przypadkach była do napisania apelacja. Pięć razy to była apelacja w postępowaniu nieprocesowym. Ani razu do tej pory na egzaminach nie wystąpił wniosek w postępowaniu nieprocesowym, ani opinia. Nie pojawiło się także żadne pismo z zakresu prawa rodzinnego i opiekuńczego, co nie znaczy, że nie może się ono pojawić na przykład na najbliższym egzaminie. No, jak tak mm, śledzę mm, z rozmów, z rozmów z kursantami mm, ostat-, na ostatnich egzaminach co roku są takie, powiedzmy, spekulacje, czy, e, czy będzie na przykład pozew o rozwód, czy apelacja w tym, w tym zakresie. Proszę Państwa, trzecia część egzaminu e, obejmuje rozwiązanie zadania z zakresu prawa gospodarczego polegającego na przygotowaniu umowy albo sporządzeniu pozwu, wniosku lub apelacji, a w przypadku uznania, że brak jest podstaw do ich wniesienia, na sporządzeniu opinii prawnej w oparciu o akta lub przedstawiony stan faktyczny opracowany na potrzeby egzaminu.
Czyli tutaj pod, podczas tej trzeciej części <clears throat> może się pojawić aż pięć pism. Umowa gospodarcza, pozew, wniosek w nieprocesie, apelacja cywilna lub opinia. Na ubiegłorocznych egzaminach najczęściej pojawiały się umowy. Sześć razy do napisania był pozew, z czego cztery razy był to pozew, który, który był oparty o przepisy Kodeksu Spółek Handlowych. Tylko raz na egzaminie pojawiła się apelacja, było to na egzaminie adwokackim w dwa tysiące szesnastym roku. Mówię oczywiście o tej części, e, trzeciej części egzaminu, czyli tej części gospodarczej, bo jak wcześniej wspomniałem, apelacja bardzo często się pojawia na tej drugiej części egzaminu. Na trzeciej części egzaminu ani razu do tej pory nie pojawiła się opinia ani wniosek w nieprocesie. Dalej, proszę Państwa, czwarta część egzaminu. Obejmuje rozwiązanie zadania z zakresu prawa administracyjnego polegającego na przygotowaniu skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego lub skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego, a w przypadku uznania, że jest brak podstaw do ich wniesienia, na sporządzeniu opinii prawnej w oparciu o akta lub przedstawiony stan faktyczny opracowane na potrzeby egzaminu. Na tej części tak zwanej administracyjnej, czyli możliwe do napisania pisma, to skarga do W S A, skarga kasacyjna do N S A oraz opinia. Do tej pory dwa razy była do napisania skarga do Naczelnego Sądu Administracyjnego, skarga kasacyjna. Akurat miało to miejsce na egzaminie radcowskim. W pozostałych przypadkach, czyli trzydzieści dwa razy, do napisania była skarga do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Raz była to skarga na bezczynność organu administracji publicznej. Ostatnia, już piąta część egzaminu obejmuje, proszę Państwa, rozwiązanie zadania z zakresu zasad wykonywania zawodu lub zasad etyki, polegającego na przygotowaniu opinii prawnej w oparciu o akta lub przedstawiony stan faktyczny opracowany na potrzeby egzaminu. Na tej ostatniej już części będzie zatem do napisania wyłącznie opinia. Jedyne pismo, które może się na tej piątej części egzaminu pojawić, to właśnie opinia. Jest to też najmłodsza część egzaminu, bowiem zadania z etyki są na egzaminie adwokackim i radcowskim od dwa tysiące szesnastego roku. Jak pokazują statystyki, jest to najłatwiejsza część egzaminu. Odsetek ocen niedostatecznych jest tutaj niewielki. Warto tutaj wspomnieć, że część czwarta i piąta, czyli część administracyjna i ta z etyki zawodowej, mm, przeprowadzane są jednego dnia. Tutaj mamy więcej czasu, bo nie sześć, a osiem godzin. No z tym, że właśnie w tym czasie musimy napisać dwa pisma. No zazwyczaj też napisanie pisma z części administracyjnej zajmuje nam więcej czasu niż napisanie opinii z etyki. Yy, jeszcze takie ważne informacje dotyczące egzaminu to zdający tutaj nie może posiadać urządzeń służących do przekazu lub odbioru informacji. Natomiast w trakcie egzaminu zdający może korzystać z tekstów aktów prawnych, komentarzy, orzecznictwa, czyli tutaj można zabrać jakieś swoje książki, z tym, że nie mogą one zawierać żadnych notatek, dopisków. Nie mogą to być książki typu metodyki, czy wzory pism, czy książki, które zawierają po prostu wzory pism.
Podczas egzaminu osobom zdającym są także udostępnione stanowiska komputerowe z dostępem do systemów informacji prawnej, czyli na egzaminie można sobie po prostu podejść do oznaczonego komputera, skorzystać z systemu informacji prawnej. Jeżeli są jakieś problemy, to na sali są osoby do pomocy w tym zakresie, które najczęściej strasznie się nudzą, także zawsze chętnie Państwu pomogą. Na pewno na egzaminie należy mieć aktualne teksty aktów prawnych. Je na pewno trzeba zabrać ze sobą, mieć je zawsze pod ręką na egzaminie. Jeżeli chodzi o opłatę egzaminacyjną, to wynosi ona osiemdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. Na egzaminie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ta opłata, proszę Państwa, będzie wynosiła trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt cztery złote i dwadzieścia groszy. Aby zdać egzamin, należy uzyskać ocenę pozytywną, czyli co najmniej trójkę z każdej części egzaminu. Tutaj nawet jedna ocena niedostateczna z jakiejś części powoduje, że egzamin jest po prostu niezdany. W przypadku uzyskania negatywnego wyniku zdający może przystępować do kolejnych oczywiście egzaminów adwokackich czy radcowskich, z tym, że egzamin ten zdaje w całości. Czyli jeżeli nie zda po prostu tego egzaminu, to w kolejnym roku może przystąpić, czy nie zdaje tylko z tej części, z której nie zdał, tylko po prostu musi przystąpić do wszystkich pięciu części tego egzaminu od nowa. Od uchwały o wyniku egzaminu zdający może się odwołać do komisji egzaminacyjnej drugiego stopnia, która działa przy Ministrze Sprawiedliwości. Ma na to termin czternastu dni od dnia otrzymania uchwały o wyniku egzaminu. Od uchwały komisji odwoławczej służy skarga do sądu administracyjnego. Proszę Państwa, warto też wspomnieć o kryteriach oceny pracy egzaminacyjnej. One również wynikają z ustawy o radcach prawnych i ustawy Prawo o adwokaturze. Są to po pierwsze zachowanie wymogów formalnych, po drugie prawidłowość zastosowania przepisów prawa oraz umiejętność ich interpretacji, poprawność zaproponowanego i przedstawionego sposobu rozstrzygnięcia problemu z uwzględnieniem interesu strony, którą zgodnie z zadaniem reprezentuje zdający. Inne uwagi, tutaj chodzi o język, styl, staranność pracy. Także aby <clears throat> zdać egzamin, nie wystarczy napisanie pisma z zachowaniem jego wymogów formalnych. Nie jest wystarczająco, aby dostać trójkę. Należy wykazać się też wiedzą merytoryczną, zaproponować poprawny sposób rozstrzygnięcia problemu postawionego w zadaniu. Należy pokazać, że umiemy stosować przepisy prawa, umiemy odpowiednio je interpretować. Istotne jest także działanie na korzyść strony, którą reprezentujemy. Słówko też o zdawalności. Jest ona dosyć wysoka. Tutaj w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zdawalność wynosiła, proszę Państwa, osiemdziesiąt trzy przecinek dwa dziesiąte procent w przypadku egzaminu radcowskiego i osiemdziesiąt dwa przecinek trzy procent w przypadku egzaminu adwokackiego, czyli ponad osiemdziesiąt procent. Z tym, że też warto tutaj wspomnieć o pewnej istotnej kwestii, mianowicie zdawalność znacznie różni się w zależności od tego, czy do egzaminu podchodzą osoby po ukończeniu aplikacji, czy też nie. W przypadku tych pierwszych, czyli osób po aplikacji, zdawalność wynosi aż ponad osiemdziesiąt siedem procent. Natomiast wśród osób bez aplikacji będzie to sześćdziesiąt dwa procent. Także widzimy, że osoby po aplikacji uzyskują znacznie lepsze rezultaty niż osoby, które podchodzą z tak zwanego doświadczenia. Jak skutecznie przygotować się do egzaminów zawodowych, proszę Państwa? Przede wszystkim przed przystąpieniem do właściwych przygotowań zalecam analizę swoich mocnych stron i sporządzenie na ich podstawie swojego indywidualnego planu nauki. No, każdy z nas jest, jest inny, prawda? Ma inne doświadczenia, inną wiedzę, inne umiejętności. Także zaczynając naukę do egzaminu zawodowego, znajdujemy się w różnych pozycjach, na różnych pozycjach wstępnych, można powiedzieć. Czyli nasz harmonogram nauki powinien być dostosowany do naszej indywidualnej sytuacji. Ktoś może na przykład w swojej praktyce zawodowej specjalizować się w prawie i postępowaniu cywilnym. Wówczas będzie musiał więcej czasu poświęcić na, na prawo karne, na prawo administracyjne i w drugą stronę. Karniści z kolei więcej czasu powinni poświęcić na naukę zagadnień z części cywilnej czy gospodarczej. Na pewno łatwiej mają osoby po aplikacji. W przypadku takich osób przygotowania do egzaminu to w dużej mierze powtórka materiału przerabianego już podczas zajęć na aplikacji. Czyli plan nauki każdego z osób będzie inny. Nie jest możliwe tutaj określenie jakiegoś planu nauki dla każdego, który, który będzie dla każdego odpowiedni. Tutaj podzielę się swoim doświadczeniem. Ja przed egzaminem zawodowym pracowałem w Wydziale Cywilnym Sądu Rejonowego jako asystent sędziego, następnie w Prokuratorii Generalnej, wtedy jeszcze Skarbu Państwa, no teraz już Rzeczypospolitej Polskiej. A rok przed egzaminem zmieniłem nieco dziedzinę i zająłem się prawem podatkowym w międzynarodowej korporacji. Czyli dosyć dobrze, powiedzmy, z praktyki byłem obeznany z częścią cywilną, administracyjną, gospodarczą, natomiast więcej czasu musiałem właśnie poświęcić na tą część karną, w której to w, w tym czasie nie miałem jakiegoś doświadczenia zawodowego. Na pewno bardzo mi pomogło to, że byłem na aplikacji, a podczas aplikacji dosyć aktywnie robiłem prace domowe, czyli pisma procesowe, które następnie były sprawdzane, oceniane. No, dzięki temu nie musiałem tak naprawdę poświęcać dużo czasu przed, przed egzaminem na przygotowania. Zajęły mi one cztery tygodnie, które w całości poświęciłem na naukę, ale no, tak jak wspomniałem, to tylko dlatego, że dużo wyniosłem z aplikacji radcowskiej. Moje przygotowania do egzaminu miały charakter taki bardziej może powtórkowy, uzupełniający. No zazwyczaj jednak tego czasu potrzeba więcej niż cztery tygodnie nauki.
Także w każdym przypadku taki plan nauki warto sporządzić. Jak już wspomniałem, musi to być indywidualny harmonogram dopasowany do, do naszych indywidualnych potrzeb. Na pewno należy znać warunki formalne wszystkich pism procesowych, które to mogą się pojawić na egzaminie. E, tutaj też niezbędna jest dobra znajomość procedury karnej, cywilnej, administracyjnej, sądowo-administracyjnej również. E, także zagadnienia materialno-prawne z kodeksu cywilnego, kodeksu karnego należy dobrze opanować. <clears throat> Musimy być w stanie w tej części karnej dokonać prawidłowej kwalifikacji prawnej czynu. Ważna jest zatem lektura nie tylko treści samego kodeksu karnego, kodeksu cywilnego, ale także sięgnięcie tutaj nieco szerzej do podręcznika czy też komentarza. Niezbędna jest także znajomość orzecznictwa, jeżeli chodzi o te podstawowe instytucje właśnie prawa cywilnego i karnego. Przed egzaminem warto także zapoznać się z egzaminami z lat ubiegłych. Najlepiej spróbować sobie także samodzielnie ich, ich rozwiązać jak najwięcej tak naprawdę. Warto także sprawdzić później swoje rozwiązanie z opisami istotnych zagadnień, które zawiera wskazówki, zawierają wskazówki co do prawidłowego rozwiązania kazusu. Zarówno zadania egzaminacyjne z lat ubiegłych i opisy tych istotnych zagadnień mogą Państwo pobrać ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości. <clears throat> Na pewno nie nastawiałbym się, że na egzaminie powtórzy się jakieś zagadnienie materialno-prawne, które było już przedmiotem zadania egzaminacyjnego. Raczej będzie to jakiś nowy problem prawny, jakaś nowa instytucja, która wcześniej na egzaminach nie było jeszcze. No tak wynika z analizy treści egzaminów z lat ubiegłych. To, co się na pewno powtarza na egzaminach, to pewien schemat zadań egzaminacyjnych, sposób konstruowania akt sprawy w zadaniu egzaminacyjnym. No i chociażby z tego względu, z treścią zadań egzaminacyjnych z lat ubiegłych, każdy zdający moim zdaniem powinien się zapoznać. Warto też <clears throat> tutaj zwrócić uwagę, że pisma na egzaminie należy pisać nie zawsze w taki sposób, jak w praktyce piszecie Państwo pisma w swojej praktyce zawodowej. No pamiętam taką sytuację, że podczas aplikacji mieliśmy do napisania jako pracę domową apelację cywilną, gdzie zagadnieniem dotyczyło odpowiedzialności inwestora względem podwykonawcy umowy o roboty budowlane. Ja wówczas pracowałem w prokuratorii, zajmowałem się właśnie takimi sprawami. Właściwie departament, w którym pracowałem, wręcz specjalizował się w tego typu zagadnieniach. No, użyłem więc swojego doświadczenia z pracy, oddałem apelację w taki sposób napisaną, jak właśnie pisaliśmy to w prokuratorii. No, byłem pewny, że dostanę ocenę bardzo dobrą. Jednak no, ledwie dostałem trójkę. Miałem wiele uwag co do moich zarzutów. No, pokazuje to, że nie zawsze nasze doświadczenia zawodowe przekładają się na ocenę podczas egzaminu. Widać to też na, dobrze na przykładzie umów gospodarczych, gdzie w praktyce Pisze się wiele elementów, na przykład rozbudowany słowniczek, jakieś założenia się czyni do umowy, czy niekiedy jest preambuła. Natomiast na egzaminie te elementy są zazwyczaj zbędne, a czasami wręcz mogą być szkodliwe. Aby wystrzec się takich błędów, warto przed egzaminem na pewno przeczytać sobie jakąś dobrą metodykę pisaną pod egzamin właśnie zawodowy, powtórzyć materiał z aplikacji lub skorzystać z jakiegoś kursu przygotowującego do egzaminu zawodowego. To już zależy oczywiście od indywidualnej, indywidualnej sytuacji Państwa, możliwości. Na pewno kurs przed egzaminem ułatwi przygotowania, można powiedzieć niejako poprowadzi za rękę przez proces nauki. Zwróć uwagę na pewne istotne kwestie przydatne na egzaminie zawodowym. Szczególnie może on się przydać, jeżeli kandydat nie jest po aplikacji lub odbył ją, powiedzmy, że po, naj, po linii najmniejszego oporu, czyli robiąc tylko to, co niezbędne. Najlepszym sposobem nauki do tego egzaminu jest, proszę Państwa, pisanie pism. Oczywiście takich pism, które mogą się na tym egzaminie pojawić. Sobie wcześniej podczas e, wspomniałem Państwu, wymieniłem te wszystkie pisma, które mogą się pojawić na egzaminie. Najlepiej, jeżeli te pisma może następnie ktoś nam sprawdzić i dać informację zwrotną odnośnie błędów. Im więcej takich pism napiszemy, tym lepiej tak naprawdę. Jest to bardzo istotne podczas przygotowań. Dlatego zalecam, żeby po odsłuchaniu jakiegoś wykładu czy lekturze książki pamiętajmy, musimy sami spróbować formułować zarzuty, wnioski, postanowienia umowy. Nawet lek- sama lektura nawet najlepszych komentarzy czy metodyk tego nie zastąpi. Ostatnie dni, proszę Państwa, przed egzaminem, na przykład ostatni tydzień, powinniśmy przeznaczyć na powtórkę materiału, na jego utrwalenie. Tutaj już nie zalecam się, nie, nie zalecam Państwu uczyć się nowych rzeczy, uczenie się na ostatnią chwilę nowych rzeczy wzmocni tylko stres przedegzaminacyjny, może spowodować także niepotrzebną panikę, zamęt. Sporządzając, proszę Państwa, swój plan nauki, także pamiętajmy o higienie pracy, czyli nie zatraćmy się w tej nauce. Pamiętajmy o codziennej dawce ruchu, właściwym odżywianiu się. Na egzamin powinniśmy bowiem być, być w dobrej formie, także fizycznej. Są to cztery dni dużego wysiłku, nie tylko naukowego, psychicznego, ale także właśnie fizycznego. Ostatni dzień przed egzaminem <clears throat> powinniśmy sobie zrobić już wolny, nie uczyć się, skupić się na tym, aby do, przed egzaminem dobrze się wyspać, odpocząć. Już podczas samego egzaminu nie planujmy, proszę Państwa, żadnych obowiązków domowych czy zawodowych. Nie planujmy nawet nauki. Poświęćmy się regeneracji, aby być w dobrej kondycji na kolejny dzień zmagań egzaminacyjnych.
Bardzo ważna, proszę Państwa, podczas przygotowań do egzaminu jest, jest nasza psychika, jest, stan, jest, jest nasz stan psychiczny, nasza motywacja. No ja mogę tylko Państwa zachęcić do, do wykonywania zawodu radcy prawnego adwo- czy adwokata. Są to wolne zawody, dają duże możliwości, także finansowe. No wiadomo, że zawsze się znajdą tacy, co narzekają na trudny rynek usług prawniczych, natomiast na dużą konkurencję na tym rynku. No ale w tym zawodzie myślę, że każdy może znaleźć swoją niszę, satysfakcję z jego wykonywania. Wiadomo, że egzamin jest trudny, jest wymagający, no ale daje nam tytuł zawodowy, no, który jest gwarancją naszego profesjonalizmu, wzbudza także zaufanie w społeczeństwie. Także myślmy o tym w ten właśnie sposób, że naprawdę warto się postarać, warto się pouczyć tego egzaminu, na pewno z korzyścią dla nas, prawda? Proszę Państwa, e, przejdźmy sobie teraz już do podsumowania. Tutaj, po, aby skutecznie właśnie przygotować się do egzaminu, przede wszystkim musimy dobrze znać jego zakres, czyli pisma procesowe, które mogą się na tym egzaminie pojawić. Następnie sobie zróbmy analizę naszych mocnych stron i w oparciu o to sporządźmy swój indywidualny plan nauki, czyli harmonogram, kiedy czego się uczymy. Po nauce teoretycznej z metodyk, komentarzy przejdźmy następnie do samodzielnego pisania pism, czyli najpierw, po, najpierw teoria, potem praktyka. Im więcej pism napiszemy, tym większa szansa na zdanie tego egzaminu z dobrym wynikiem. Na pewno przeróbmy także egzaminy z lat ubiegłych. Następnie przeczytajmy opisy istotnych zagadnień komisji egzaminacyjnych. W ostatnich dniach przed egzaminem pamiętajmy o powtórce. Dajmy, dbajmy także oczywiście o swoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Zróbmy sobie, róbmy sobie przerwy w nauce, wychodźmy sobie na spacer, uprawiajmy jakiś sport. Starajmy się także utrzymać motywację do nauki. Ważne, żeby mieć taką świadomość celu, w jakim, jakim to jest zdanie tego egzaminu i, i korzyści, jakie to za sobą niesie. E, proszę Państwa, to było już na tyle. To wszystko, co chciałbym Państwu przekazać. Jeżeli podobał się Wam ten filmik, proszę o polubienie, udostępnienie innym zainteresowanym osobom. Jeżeli macie jakieś uwagi czy pytania, proszę napisać o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale.